Prosimy bardzo, zespół szkół z Kaczorek. Mamy nadzieję, że godnie będzie reprezentował i stanie na pudle przynajmniej w Opolu już niedługo, za tydzień. Tak to szybko leci i
Aleluja!
Chcemy, żeby tam pani trener. Dziękujemy bardzo panu dyrektorowi, dziękujemy paniom sędzinom za wręczenie. Prosimy o wstąpienie i ustawienie się jeszcze na chwilę. Ja chciałbym serdecznie w imieniu Rady, a jeszcze przepraszam bardzo, jeszcze są indywidualne. Najlepszy bramkarz już został, została nią zawodniczka z Dorohuska. Najlepszym strzelcem została Katarzyna Sak, Klaudia Sak. 9 bramek.
Kto tak pięknie gra?
Brawo, Klaudia! Brawo, Klaudia! Brawo!
A najlepszą zawodniczką została wybrana Gość Katarzyna LKS Wierzchowiska. Chciałbym w imieniu organizatorów Rady Wojewódzkiej LZS w Lublinie serdecznie podziękować organizatorom, serdecznie podziękować panu dyrektorowi za udostępnienie obiektu, Jurkowi Misztalowi i Radzie Powiatowej LZS za przygotowanie boiska, jak również nauczycielom wychowania fizycznego tutaj w szkole. Serdecznie dziękuję. Finał Mistrzostw Województwa pod nazwą Piłkarska Kadra, Mała Piłkarska Kadra Czeka uważam za zakończony. Dziękujemy bardzo, dziękuję panie dyrektorze. Życzymy powodzenia kaczorkom na finale w Opolu. I wszystkich zapraszamy na obiad.